Siedem powodów, dla których nie warto uczyć się C plus plus. jeden. Co trzy lata wychodzi nowy standard języka C plus plus. A i tak nikt tego gówna nie ogarnia i każdy pisze stary kod. dwa. C plus plus umiera. Już dwadzieścia pięć lat zdycha i kurde jakoś nie chce zdechnąć. Pomóż mu i nie ucz się go. trzy. Błędy kompilacji rozwalą ci mózg. Serio chcesz się scrollować przez te wszystkie wyżygi? I tak nic z tego nie zrozumiesz. cztery. C plus plus to język dla masochistów. Uwielbiasz spędzać godziny debugując segmentation faults? Albo undefined behavior? Lubisz szukać wycieków pamięci, wyścigów i zakleszczeń? Ja uwielbiam. Podczas snu debuguję szablony. pięć. C plus plus to język dla twardzieli. Podczas gdy inni programiści mają piękny i łatwy w zrozumieniu kod, ty będziesz płakać nad swoimi trudnościami z dostępem do pamięci, zasobów czy obsługą wyjątków. sześć. Gdy po kilku latach nauki wejdziesz na wyższy poziom i zaczniesz pisać szablony, to przekonasz się, że jednak nie znasz C plus plus. siedem. Zawsze, ale to zawsze będziesz mieć poczucie, że coś można było zrobić lepiej, szybciej, wydajniej. Musisz tylko poświęcić kolejne tygodnie na to, żeby się przekonać, że zmarnowałeś czas optymalizując coś, co jest bardzo rzadko wywoływane i wcale nie działa szybciej. Ale za to już nikt nie rozumie twojego kodu. A tak na serio, jeśli jesteś jak starej daty taksówkarze, którzy jeżdżą w manualach, bo lubią mieć kontrolę nad samochodem i mimo wszystko chcesz się uczyć C plus plus, bo lubisz mieć kontrolę nad pamięcią, no to wiesz, że w Coders School pomogę Ci odczarować ten język i wytłumaczyć go całkiem prosto, przynajmniej taką mam nadzieję. Zapraszam do uczestniczenia w kursach Coders School, gdzie znajdziesz dwa tysiące sto trzydzieści siedem wideo odnośnie programowania w tymże pięknym języku i spędzisz pierdyliard godzin trzaskając zadanka. Gwarantuję Ci, że zostaniesz juniorem jeszcze przed emeryturą. Zapraszam.